Cześć, witajcie. Dzisiaj na szybko porozmawiamy sobie o nowym pomyśle Ministerstwa Finansów, temacie, który jest bardzo istotny dla dość obszernej grupy przedsiębiorców, a mianowicie pomówimy sobie o opodatkowaniu, czy planowanym opodatkowaniu spółek komandytowych podatkiem dochodowym od osób prawnych, czyli pomyśle, który kiedyś już gdzieś tam zakiełkował w głowach osób z Ministerstwa Finansów, a teraz ten pomysł wraca i od 1 stycznia 2021 roku ma już w życie wejść. No, trudno mi to sobie wyobrazić, ale takie są plany, więc o tym porozmawiajmy. Pokrótce, na początek dwa słowa, może takie wstępu. Jeżeli chodzi o spółki komandytowe, spółki komandytowe jako takie są zaliczane na gruncie kodeksu spółek handlowych do tak zwanych spółek osobowych i spółki osobowe w przeciwieństwie do spółek kapitałowych, no, charakteryzują się tym, że ich działalność, czy tak jakby ich funkcjonowanie oparte jest na wkładzie, na wspólnikach, a nie jak przy spółkach kapitałowych stricte na kapitale. Spółki osobowe, do których właśnie zaliczamy spółki komandytowe, mają swoje charakterystyczne zasady działalności, charakterystyczny układ, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, jeżeli chodzi o wspólników, ale też te spółki mają charakterystyczne zasady opodatkowania. W szczególności oczywiście mówimy tutaj o zasadach opodatkowania na gruncie podatku dochodowego od osób prawnych czy od osób fizycznych. I te zasady opodatkowania, w skrócie rzecz biorąc, sprowadzają się do tego, że spółka jako taka nie jest podatnikiem podatku dochodowego, więc spółka taka nie musi płacić podatku, w przeciwieństwie na przykład do spółki z o.o., a podatek ten jest płacony przez jej wspólników. No i jest płacony przez jej wspólników na bieżąco, czyli na bieżąco ta spółka liczy przychody, koszty, dochód i ten dochód jest przypisywany jej wspólnikom, którzy od tego podatek muszą zapłacić. No i to jest taka cecha podatkowa najważniejsza spółek osobowych, w tym spółki komandytowej, czyli to, że pojawia nam się jednokrotne opodatkowanie, czyli od razu jak ta spółka prowadzi działalność, to od razu ten dochód jest opodatkowany po stronie wspólnika. Nie ma tak jak w spółce z o.o., że ten dochód będzie opodatkowany dwa razy, czyli w spółce kapitałowej mamy opodatkowanie na początek na gruncie samej spółki, a później mamy drugi raz opodatkowanie na etapie wspólnika, na przykład w momencie wypłaty dywidendy. I jest to na pewno korzyść, którą daje nam spółka komandytowa, czy w ogóle korzyść, którą dają nam spółki osobowe. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą tutaj zwracam uwagę, to jest to, że wiele podmiotów, wiele firm, wiele osób zdecydowało się na wybór spółki komandytowej jako formy prowadzenia działalności, nie tylko z uwagi na te cele podatkowe, albo te cele podatkowe nie były najważniejsze, bo spółka komandytowa też Zapewnia pewne takie cechy spółki kapitałowej w prowadzeniu działalności, ale zachowuje również tą odrębność jako spółka osobowa, więc tutaj te korzyści też są z takiego bieżącego funkcjonowania, ułatwienia struktury, ale też te korzyści mogą obejmować w tym zakresie elementy związane z odpowiedzialnością, tak? Czyli tutaj w tym obszarze mamy tak jakby układ wspólników w spółce komandytowej, to jest zawsze dwóch wspólników, no bądź więcej, ale dwóch takich z nazwy wspólników, czyli komandytariusz, który ponosi ograniczoną odpowiedzialność, komplementariusz, który tą odpowiedzialność ponosi szerszą. Wiele spółek funkcjonuje tak, że tym komplementariuszem jest spółka kapitałowa, co pozwala nam nie na tyle na uniknięcie odpowiedzialności, co odsunięcie jej gdzieś tam w czasie. I tak naprawdę te aspekty związane z funkcjonowaniem w ramach spółki komandytowej, związane z odpowiedzialnością, bardzo często były takim głównym czynnikiem, przez który osoby, spółki decydowały się na działalność właśnie w tej formie. Oczywiście cel podatkowy też był ważny, ale moim zdaniem w wielu przypadkach ten cel, o, znowu wjeżdżamy do tunelu, ten cel nie był zawsze kluczowy i nie był zawsze najważniejszy, ale gdzieś tam sobie obok tego wszystkiego funkcjonował. No i teraz co się, drodzy Państwo, dzieje? No dzieje się to, że ministerstwo wpada na pomysł: opodatkujmy spółki komandytowe podatkiem dochodowym, czyli zabierzmy jedną z tych, w cudzysłowie mówię, preferencji, które te spółki dają. Ten pomysł, przypomnę wszystkim, był już na tapecie w roku 2013, kiedy od 14 wchodziły do opodatkowania CIT-em spółki komandytowo-akcyjne. Tutaj od razu trzeba powiedzieć, że spółki komandytowo-akcyjne dawały zupełnie inne możliwości i tam faktycznie można było mówić o czymś takim jak legalna optymalizacja podatkowa i wtedy razem ze spółkami komandytowo-akcyjnymi chciano opodatkować również spółki komandytowe. To się nie udało, z tego się wycofano, no ale pomysł wraca i teraz ministerstwo mówi, jednak w naszej ocenie spółki komandytowe to też jest optymalizacja podatkowa. No każdy, kto ma spółkę komandytową, łapie się za głowę i odpowiada sobie na pytanie, ok, to znaczy, że ja od 5, 7, 10, 15 lat jestem tak jakby w cudzysłowie przestępcą, bo robię optymalizację podatkową, która w ocenie ministerstwa jest nielegalna, no i tak jakby funkcjonuje gdzieś tam na pograniczu przestępstwa. Mogę być stawiany na równi, nie wiem, z mafiami VAT-owskimi, bo tak samo można powiedzieć, że chcę ten podatek wyłudzić. No oczywiście absurdalna historia, tu o żadnej optymalizacji podatkowej nie może być mowy, natomiast no, jest to jeden z argumentów, który ministerstwo używa, żeby właśnie te spółki komandytowe do CIT-u wciągnąć. No i co się stanie?
Potencjalnie już od 1 stycznia 2021 roku spółki komandytowe staną się podatnikami CIT-u, czyli mówiąc w skrócie, będą opodatkowane na tych samych zasadach, na których są teraz opodatkowane spółki kapitałowe. Czyli podatek będzie płacony w tych spółkach na dwóch etapach, czyli po pierwsze będzie płacony na etapie spółki, po drugie będzie płacony na etapie wspólnika, który w momencie gdzieś tam wypłaty podziału zysku, czyli zostaną statusem podatkowym zrównane ze spółkami kapitałowymi. Statusem handlowym z perspektywy KSH nie zostaną zrównane, dalej będą spółkami osobowymi, ale podatkowo będą traktowane jak spółki kapitałowe. No jest to rozwiązanie mało korzystne, mało przyjazne dla wielu firm. No mówimy tu o kilkudziesięciu, chyba 40 czy 50 tysiącach podmiotów, które działają w formie spółek komandytowych. Ja mówię tutaj o sobie też, bo moja kancelaria, którą prowadzimy razem z moimi wspólnikami, też działa w formie spółki komandytowej, więc ja nie dość, że okazuje się, że jestem optymalizatorem podatkowym, to jeszcze będę opodatkowany CIT-em i jest to problem, drodzy Państwo, realnie poważny. Także tutaj, no oczywiście patrzymy z pewną rezerwą na to, co się dzieje w toku prac legislacyjnych. Nie wiemy jeszcze, jak dzisiaj do końca ta regulacja będzie wyglądała. No na rynku jest po prostu wielki harmider podniesiony, że to źle, niedobrze, nie tak jak powinno być, że to godzi w małe firmy. Ja się ze wszystkim zgadzam, natomiast musimy też pamiętać o tym, że nasze doświadczenia legislacyjne, legislacji podatkowej pokazują, że mało ktoś się z nami liczy, ze przedsiębiorcami, z podatkowcami, jeżeli chodzi o nasze postulaty. W większości przypadków tak czy siak my możemy narzekać, a to, co ministerstwo zaplanowało w lepszej bądź gorszej formie, i tak jest wprowadzane, więc trzeba się liczyć z tym, że 1 stycznia 2021 to jest ten moment, kiedy spółki komandytowe podatnikami CIT-u się staną. No i co wtedy? No tak naprawdę wtedy każdy przedsiębiorca prowadzący działalność w formie takiej spółki będzie musiał podjąć określone decyzje, czyli będzie musiał podjąć decyzję a, czy ja zostaję w tej spółce komandytowej. Tu od razu zaznaczę, że dla mniejszych spółek komandytowych zostały przewidziane pewne preferencje, jak zwolnienie z podatku dla komandytariusza, który tam osiąga no nie więcej tam niż 120, można powiedzieć, tysięcy przychodów, bo tam połowa będzie zwolniona. Znowu wyłączenie opodatkowania komplementariusza, więc tutaj przełożenie gdzieś tam struktury tej udziałowej też nam może w tej spółce pomóc, no ale będzie gro podmiotów, które no przeliczy to sobie, sprawdzi i stwierdzi, no nie, no kompletnie nam się to nie opłaca. I tutaj kilka opcji nam się tak naprawdę otworzy, bo otworzą nam się opcje przejścia w spółkę jawną, otworzą nam się opcje przejścia w jednoosobową działalność gospodarczą. Tutaj oczywiście będzie się to wiązało z tym, że Uzyskamy gdzieś tam cel podatkowy, ale możemy utracić ten cel bezpiecznościowy, czyli będziemy większą odpowiedzialność ponosić. Pojawiają nam się wreszcie opcje gdzieś tam przekształcenia w spółki kapitałowe i w perspektywie czasu skorzystania ze estońskiego CIT-u, więc sporo opcji jest tak naprawdę na stole, ale te opcje, które są na stole, one no, muszą być w miarę szybko przetrawione, przemyślane i musimy się nad nimi w miarę szybko zastanowić, dlatego że tak jak mówię, 1 stycznia już za pasem i trzeba tak jakby jakieś działania podejmować. Generalnie rozwiązanie nie jest dobre, generalnie rozwiązanie nie jest korzystne, rozwiązanie uderza w przedsiębiorców, rzekomo walczy z optymalizacją podatkową, chociaż tak jak mówię, za bardzo ja jej tutaj nie widzę, inaczej niż przy spółkach komandytowo-akcyjnych, także dużo się zmienia i wcale nie uważam, że to będą zmiany korzystne, ale są opcje na stole, można je wykorzystać, trzeba to sobie przemyśleć i może tak źle na koniec dnia z tym całym tematem nie będzie. Natomiast no, dzisiaj, tak jak mówię, krótko sobie o tym opowiadamy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Już lada moment pojawi się na moim kanale wywiad szerszy z moimi wspólnikami, z Grzegorzem Niebudkiem, z Danielem Więckowskim. Porozmawiamy w szczegółach z nimi, jak ta regulacja wygląda i porozmawiamy w szczegółach o tym, co możemy zrobić, jakie opcje na stole realnie są. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj tyle. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.